Witajcie moi kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z prezentami od Meri i Mario, którzy wrócili z wakacji, odwiedzili mnie po drodze i otrzymałam od nich takie zdrapeczki ładne i magnesik z imieniem Lucyna, serdeczna towarzyska. <laughs> Tylko ci, co mnie znają, mogą potwierdzić czy powiedzieć, czy to się zgadza. Serdeczna i towarzyska. No być może. <laughs> Kto mnie zna, ten może powiedzieć, czy to się zgadza. To są zdrapki z prawej strony z Kołobrzegu, a to są zdrapki z Koszalina. Tak jak mówi Mario, dużo zdrapek trafia do... Muszę magnes położyć, może będzie szczęście przynosił. Piękny, piękny magnesik. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Oczywiście serce dla Was takie ogromne. I za odwiedzinki bardzo Wam dziękuję, że spędziłam z Wami miłe popołudnie. I tu są zdrapki z Koszalina, bo nie dokończyłam. Jak mówi Mario, wszystkie zdrapki trafiają do Koszalina. Ciekawe, co będzie, kiedy trafią w drugą stronę, <laughs> czyli z Koszalina do nas. Ale Koszalin zostawmy na później. Magnesik na szczęście leż. I będziemy sobie drapać yy, najpierw elektryzującego kesza z numerem czterdzieści cztery i to jest Kołobrzeg. Moi Państwo, tu mamy w bonusie winogronko. Wow, drogie, za pięćdziesiąt złotych. I tu będziemy szukali dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia i dwadzieścia osiem. A co nam tu ukrył Kołobrzeg? osiemnaście, dwadzieścia jeden, czyli boki są wszędzie w tych zdrapkach ukryte, niezależnie od miejscowości. Tu mamy dwadzieścia cztery, jeden i dwadzieścia dziewięć, czyli kolejny ładny bok. Drugi rządek. trzydzieści jeden, może tak to przesunę, o tak, żeby było lepiej widać. Tu mamy trzydzieści dwa, tu mamy siódemkę i tu mamy trzydzieści pięć, bok kolejny i tu mamy trzydziestkę. Tu mi się gdzieś kontrolna odkryła, S G, tak. Elektryzujący cash jest pusty, ale to nic, ja mam frajdę z drapania z zdrapek z Kołobrzegu.
I teraz ekstra trzy siódemki. Była dla mnie kiedyś bardzo szczęśliwa, ostatnio się na mnie obraziła. Może z Kołobrzegu coś da. <laughs> Sprawdzamy z numerkiem dwudziestym piątym. Magnesik na szczęście leży. I tu szukamy siódemki. Pierwsza gra pusta, druga gra siódemki brak. Gra trzecia, również siódemki nie ma. Gra czwarta, różne symbole, ale nie to, co potrzeba. Gra piąta, koniczynka, worek, bananki. Gra szósta, truskawka, garniec i diament. I gra siódma, dzwon, truskawka i sejf. Zdrapka fajna, ale ten, ta jej warstwa w takim pył okropny się obraca. E, tu mamy pierścionek, mamy arbuz i korona. Gra dziewiąta. Nie ma, gra dziesiąta. Nie ma. A pamiętam, że na premierze tej zdrapki w numerze dwudziestym piątym była cudowna wygrana i pamiętam to do dziś, że to była dwudziesta piąta. A teraz obojętnie jaki numerek nie mam, obojętnie z jakiego miejsca nie mam, to ta zdrapka już po prostu nie chce mi nic dać. No sami zobaczcie. I gra czternasta, podkowa pik i sejf, czyli ekstra trzy siódemki. Tak jak pięknie na premierze i po premierze sypała, tak się skończyło. No dobra, nie muszę szukać kontrolnych, bo widać, że siódemki nie ma. Dobrze, teraz a linię zostawmy sobie na koniec, robimy sobie plasterka. Może jeszcze bardziej Was zbliżę. O tak. Plasterek ma numerek trzydziesty siódmy i to już jest koszalin. Teraz testujemy koszalin. Czy zdrapki wyjęte z koszalina <laughs> są szczęśliwe? Mamy koniczynkę, ul i drzewko. Gra druga, skrzynia, skrzynia, korona i drzewo. Aj.
Nadziei narobili i skończyli. Tu mamy gwiazda, tęcza, kwiat, druga gwiazda i ul. Gra czwarta, złoto, diament, gwiazda, skrzynia, korona i koniczynka. Gra piąta, plik, portfel, plik. Trzeci plik, jest drapka wygrana. Koszalin wygrywa. Koszalin wygrywa z Kołobrzegiem. Mamy i gra szósta, mamy tęczę, koniczynkę, diamencik i bank. I gra siódma, mamy ul, złoto i diament. Jeszcze zostaje nam bonus, w którym jeszcze nigdy pszczoły nie znalazłam. I również tym razem nie ma, ale jest drapka wygrana. I tu mamy, i tu mamy, proszę Państwa, pięć złotych. A to jest mój plusik, ponieważ to są zdrapki podarowane. Mam pięć złotych. Super. Widzicie, Meri Mario? Zdrapka szczęśliwa. Tu nawet kontrolnych szukać nie trzeba, bo to jest widać. Ta zdrapka taka jest, że niechcący to można znaleźć. Kontrolną zdrapać, ale jak się jej szuka, to... No ale jest. Dwa razy o znalazłam. pięć złotych jest. Dobrze. I zostaje nam jeszcze, czyli Koszalin wygrał. Z numerkiem dwudziestym szczęśliwe linie. I tu będziemy szukać garnek i tęczę. I szukamy, tak Wam ułożę, żebyście widzieli. E, garnek i tęczy nie widzę. Kolejne trefl i pomarańcz. Trefl jest tu, trefl jest tu. A wezmę sobie ten drugi drapaczek. Mm. Trefl i pomarańcz. Tu jest jeszcze trefl. Dobra, tu się odsłonił ananas i słońce. Ananas już nie mógł się doczekać i się odsłonił sam. Ananasek i słoneczko. Dobra, kolejne są kości i cytryna.
Tu jest cytrynka. Tu są kości. Tu cytrynka. Dobrze, mamy koronę i gwiazdeczkę. Tu jest korona. Gwiazdka. Gwiazdka. Dobra, korony nie ma. Złoto. Znaczy była korona, ale jedna. Złoto i dzwonek. A tęczę przegapiłam. Złoto i dzwonek. Mhm. Nie ma. Sakwa i winogronko. Winogronko jest tutaj. Winogronko tutaj. Tu sakwa. I koniec. Diament i arbuz. Tu jest arbuz. Tu jest diament. Arbuz i diament. I tu diament. Dajcie jeszcze serduszko i będzie linia, bo jabłuszko, księżyc. A dali słonia i pika. Tu mamy słonia, a pika nie ma. Klucz i biedronka. Tu jest klucz, tu biedronka, biedronka. I teraz mamy serduszko i gruszkę. Tu jest gruszka, serduszko, serduszko i serduszko i mamy linię. Druga zdrapka z Koszalina wygrana. Super. A co mamy pod linią? Jeszcze sprawdzę. Trefl, cytryna, diament i serduszko. Wszystko się zgadza. A pod linią mamy trzy złote. I super. Mam osiem złotych na nowe zdrapeczki. Na pomnożenie. Jest, to jest moje osiem złotych plusik. Proszę bardzo. Dwie zdrapeczki z Koszalina, obie wygrane. I piękny magnesik. Proszę bardzo. Piękny. Bardzo Wam, kochani moi, dziękuję za niespodziankę wspaniałą. Zdrapeczki wygrane. Spróbuję pomnożyć oczywiście.
Bardzo Was wszystkich proszę o zostawienie serduszek i co tam chcecie miłego, fajnego na, dla Mary i Mario napisać w komentarzu. Dziękuję za obecność, za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. A dla Mary i Mario ode mnie jeszcze raz wielkie serce. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Bardzo, bardzo. Do następnego odcineczka. Pa, pa!